Witamy serdecznie, poniedziałek, 1 maj, majóweczka. Jestem u gołąbków. Wróciła samiczka, ale zajechana. Chodź mała, chodź. Zobaczymy, co to jest za gołąb. No nie bój się. Nie bój się, chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. DV-ka wróciła z 14. Z 14 miejsca. O, samiec już do niej grucha. Damy im wody. Jest godzina 9 rano. To nie mamy jeszcze gołąbków 6. 6 gołąbków nie mamy. Do konkursu dzisiaj się dowiedziałem. Tylko 4 dla Andrzeja weszły. Był lot szybki. Bardzo szybki pasmek zabrał prawie większość. Tak to bywa. Czekajcie, tam wleję im wodę. Dobra, troszkę nakarmiłem. Światła zaraz pogasimy. Nie są za głodne. Nie są za głodne. 6 brakuje. Nie ma tragedii. Ktoś przyjdzie. Chyba coś przyleciało. Dopiero 9. Ale ta Niemka dużo zrobiła kilometrów. Bo taka zajechana. To dzisiaj przyjdzie, to jeszcze będzie włożone. Bolkowej nie ma. Nie, to Budapeszt bez nogi, on tam chce iść. To Budapeszt tu lata. Wyjdziemy tędy. Krótki filmik. Z 5 minut nagramy. Niech se siedzą. Chciałem powiedzieć, że do konkursu tylko 4 panowie weszli. Szału nie ma, ale może być. Ten tu się pcha. On jeszcze nie wie, że tu gołębnik zlikwidowany, ten bez nóżki, widzicie? To samczyk jest. O, jest kolejny jakiś, ale taki się obcy. Błąkają się pocztowe. To nie mój. Co tu siedzi? O, te powychodziły.
Coś leciało pocztowego. Bardzo słabo leciał. O, te malutkie poleciały też. Chodźcie bez ogonka. Króciutki filmik, później coś tam nagramy jeszcze. 5 minut będzie. Później wrzucimy, może coś jeszcze dojdzie, to dogramy. Wodę mają, najważniejsze. Jedzonko mają. Jest tylko jedno. Dobra, pozdrawiamy. Pozdrawiamy, później coś dogramy. Już szczotkę ruszyły. Ładna pogoda jest. Dobra, pauzujemy, pozdro. Siemaneczko panowie, godzina 4. Wypuściłem rano dwa pocztowe. Siwy już kółko zrobił, to są Grzegorza. Od Grzegorza to dostałem. Zobaczcie. Siwy tam. Siwy już kółko zrobił. Wypuściłem moje też. Już od jakiegoś czasu łażą. Od jakiegoś czasu łażą. Nie ma z nimi szału, jest 8 sztuk ich tylko. Takich, co wyłażą. Tam mają pojnik. A ten groszek coś tam śpi chyba.
Pokażę. Jedna tylko wróciła Niemka, tak jak widzieliście. Co to? Jak przytańczył. Jak przytańczył. Jedna tylko wróciła. Pokażemy pocztowe. Jestem z lotu zadowolony, brakuje mi tylko 6 sztuk. A to nie jest ten też? Czekajcie. To wrócił. To wczorajszy wrócił jeden. Czekajcie. Panowie, ten to dzisiaj wrócił. W takim razie nawet nie wiedziałem, bo te były wcześniej rano otwarte. To jest gołąb... To jest Robert Kołota. To wczoraj on zginął, dzisiaj wrócił. To nawet nie wiedziałem, że on tu wlazł. Idź tu do gołębi. Wrócił. To jeden tylko zginął w takim razie. Jeden zginął. Czy coś jeszcze patrzy na znakach? Mogłem im skówki założyć. Bo te dzisiaj były puszczone tylko. Tu jesteśmy u pocztowych. Co tam wam powiedzieć? Niemka pod ósemką. Wcześniej siedziała. Mają wodę. Mają wodę. Mają wodę. Tam były jajka pod piętnastką rozwalone. Tej samicy nie ma z piętnastki. To były gołębie z dobrym samcem chyba. No tu już widzę się przeparzył. Już się przeparzyły. Ten samczyk był z szymelką, a tamten był z białolotką. Zginęły go. A jeszcze zobaczymy, czy zegar nie przeskoczył. Bo połówka, taka białolotka była. 0, nie, 41. 27, 41. To jej nie ma? Ona tam na dole z płowem miała jajka. Z płowem miała jajka. Gołębie mają bałagan. Nie sprzątam im. Jest sucho. Nie ma tej białolotki. Wszystkie gołębie stare moje dały radę. Tak go puścimy jutro. Jutro puścimy gołębie. Niech on dojdzie trochę do siebie. Teraz nie puszczę, bo tam młode są otwarte. Nie chcę mieszać. Jutro będę dzwonił o szczepionkę. Jeszcze nie ma tej szczepionki. Tu dołożymy późną młodą jeszcze. Ten sam będzie lot. Dołożę późną młodą. Ją puszczam, ona wraca. Po jakimś czasie to chyba ta będzie samica. Albo tam na dole już samca ma. Nie wiem, która.
Wszystkie staruchy moje dały radę. Młodziaków troszkę jest, jeszcze z 10 na pewno tu jest młodziaków. Jak nie z 10, tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć widzę młodziaków. 5, a tu jest 5, szósty. Zamkniemy, tu jest siódmy, ósmy. Takie kluski. Co? No co? Szybelka karmi i czerwony. Fajnie karmią. Fajnie karmią. Czekajcie. Tu pomogłem poród, młody nie mógł wyjść, zobaczcie. Dziewiątka, dziewiątka. Niech teraz go grzeje, bardzo ładny. Byczek. Bardzo dobra to jest para. A ta siedzi na jajkach. Nasza naweczka przyszła. Ta samiczka była wolna. Ona ma za skrzydełkiem, ona nie będzie lotowana. Ona nie będzie lotowana. O, tu jeszcze są jajka, czekajcie. 26. Tu jeszcze jajka nie podłożyłem. 26 gniazdów. 26. O, tutaj. A tu jaki jest numer? Też 26. Tu samiczka zginęła od tego samca, on ma dwie samice. To jest wszystko w porządku. Miał dwie samice. Tylko to była samica przybłędna jakaś. Dzwoniłem do tego pana, pozwoli ją lotować. Przybłędy to giną. Bolka tak samo zginęła. Mam jeszcze jednego samczyka, ale on to jest mój jako piszczak. Dzwoniłem też pod Warszawę. Pozwolił go lotować. Gołębia, którego nie mam dla niego karty albo nie mogę lotować, to go nie lotuję. Staram się takiego gołębi nie trzymać. O tego też połowego dostałem, jakbym go oblatał, też go bym lotował, bo go dostałem od hodowcy z Gdańska. A to co wejdzie, to wszystko do kosza, nic nie przynoszę, nic nie ten. Te późne samice są dwie czy trzy są samice późne. Szymelka.
Ta siwka po 22 i jeszcze jest jedna siwa. Ale ta szymelka nie będzie lotowana, bo ona chowa młode pod dziesiątką i później pójdzie na jakiś lot tam. Jak będę puszczał na próbny, to... Ale teraz w czwartek puszczamy, to dam tą samicę. O tamtą samicę na dwóch obrączkach. Ona się sparzyła z tym gołąbkiem dobrym. Może zostawię, jajka niech złoży. Jeszcze nie wiem. Przemyślę to. Tego z dziewiątki samca też dam, on jest z 2021. Wszystkie gołębie teraz jadą, oprócz Przemka, Samiora. Nie damy tego samca. 6 zgubiłem. Było 30, to będę miał 35 na pewno włożę. Bez problemu. 37 może. Zobaczymy. Dzisiaj to co dojdzie, to jeszcze pójdzie w razie czego na lot. Co przyjdzie jutro, już nie pójdzie na lot. Chyba że będzie w dobrej formie, dojdzie, to pójdzie. Ale zobaczymy. Dobra panowie, chciałem wam podziękować. Przekroczyliśmy 10 tysięcy subskrybentów. Jestem bardzo pod wrażeniem. Dzisiaj jest pierwszy. Jeszcze 5 dni do całego miesiąca, jak ten kanał istnieje. A my już mamy 1000 subskrypcji. Zarąbiście, nie powiem inaczej, bo tutaj jest kulturalny kanał. Bardzo fajnie. Co tam jeszcze mam? Młodziaczki niech coś tam łażą, nie przełażą tu. Tu zrobię niedługo woliernię taką dla nich. I chcę zrobić tutaj, to pokażę, jakby to było tam. To jest tak, tutaj robimy dziurę, tu robię dziurę. Tu w razie czego będą naganiane do kosza, na kija. Zrobię taką fajną woliernię. Jutro może pojadę do stolarni, kupię deskę, te kantówki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wymierzę. Kupię kantówek i coś wymyślę. U góry zrobię im ten. Będzie pan zadowolony. Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam serdecznie na nowym kanale, że jesteście ze mną, oglądacie. Jest dużo oglądalność, ale subskrybentów też rośnie. Kurki wam pokażę. Dzisiaj je szukałem. Nie mogłem znaleźć. Wczoraj też myślałem, że już zginęły gdzieś w krzakach. Tu pojnik im dałem. Tak o. O, pierzak mój, pierzak. Co tu szukasz? Co tu szukasz, gnoju? Już się oswoiły. Oswoiły się, zobaczcie. Tu siedzą. Samiec trochę dostał w dupę, ten biały. Czysty Jacuś, nerwus.
Ale ta samiczka coś tak, nie wiem, kuleje trochę. Albo dlatego tak tanio je sprzedał. Te cebrytki, czy jak tak się one nazywają. Zobaczcie, tu są te cebrytki. Mam 3 parki teraz. Już nie przynoszę żadnego koguta, bo ja wiem, że te awantury są straszne. Pawica, muszę bardzo uważać na pawicę, bo mordy wsadza do budki i chyba chce jajka jeść, bo mi od kurczaków już zeżarła. Zjeżdżaj. Pawia obcięłem z jednej strony dzisiaj. Słoneczko, kaczuszki sobie pływają. Zaraz zobaczymy, czy tu w mordę wsadziła. O, tu wsadza i ją skubie. Tu kaczka siedzi. Nie widać, damy światło. Widzicie kaczkę? Kaczka siedzi. Cześć, kochanie. Co tam u ciebie? Masz tam młodych sporo, co? Młodych jajek. Obrączek w tym roku nie zamawiam na kaczki. Zostały mi z tamtego roku. Może coś jeszcze dzisiaj przyjdzie. Brakuje mi 6 sztuk. Dwie przybłędy. Takie moje gołębie. I 4 Niemki z szymelki. 2708, 2704 i 2741. Znam dwa gołębie, które to są. Szymelkę też znam. Te dwie przybłędy też znam, bo jedna jest z Bolka, ta. To straciliśmy 6 gołębi. Lot jest udany, jestem zadowolony. Zdobyłem 6, utraciłem 6 gołębi do stanu dzisiejszego. Tam młodziaki chcą wchodzić, zobaczcie, na desce są. Popatrzcie, patrzcie. Co one tu się pchają? Już gangsterzy się uczą? Nie widać. Tu widać, o. Już się pchają, siwy i grok. Do rodziców. Do rodziców się pchają. Co to wam chciałem powiedzieć właśnie, bo wybiło mnie z rytmu, jak zobaczyłem na desce te dwa gołębie. Utraciłem 6 gołąbków. Zdobyłem był lot bardzo szybki, Pasłek dobrze zdobył. Zdobyłem tylko 4 konkursy. No niedobrze, bo powinienem zdobyć 5, ale zdobyliśmy 4, ale my się nie poddajemy. Ja dopiero pierwszy rok lecę starymi gołębiami. To są wszystkie praktycznie roczniaki gołębie. Nie ma co gdybać. Trzeba iść do przodu. Pamiętajcie, kto się nie poddaje, ten idzie do przodu.
Robimy tak jak robiliśmy, nic nie zmieniamy. I co, zaraz i tak zaczniemy truskawką handlować. To nie będzie czasu z gołębiami. Trzeba troszkę popracować. Dobra. Dobrej majówki, bo dopiero się dzisiaj zaczęła. Życzę. I jak najlepiej oglądać i subskrybować. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia.